Witajcie kochani przyjaciele i wszystkie wspaniałe dusze, które dołączają do tego odcinka. Na wstępie powiem, że będzie to odcinek z prezentacją, więc jeżeli macie możliwość, polecam, żeby obejrzeć go wraz z wideo. A będziemy w nim mówić o różnych atrybutach energii, a raczej dokładniej fali. W związku z tym, że wszystko jest wibracją, wszystko wibruje, ma też zwykle określony swój rytm. Chciałabym, żebyśmy się trochę przyjrzeli bliżej tym wibracjom, z którymi mamy do czynienia i potrafili też dzięki temu lepiej dyskryminować różne energie czy informacje, które otrzymujemy. W kontekście energii bardzo często spotykam się z tym, że mówimy o częstotliwości, żebyśmy weszli na wyższe częstotliwości. Ale czy tylko o częstotliwości tutaj chodzi? No właśnie. Chciałabym w dzisiejszym odcinku pokazać Wam więcej tych atrybutów, które składają się tak naprawdę na to, jaką jakość energii ma dana fala, bo częstotliwość jest tylko jednym z tych atrybutów. On często jest powiązany też z konkretną długością fali na przykład, ale nie zawsze i nie musi być. I tu bardziej adekwatnym sformułowaniem będzie wejście na wyższy poziom wibracji, co pokazywaliśmy sobie na przykładzie też emocji i spektrum, które odbieramy jako ludzie. A każdy z nas ma swoje jeszcze indywidualne. Zanim przejdę do tej części prezentacyjnej, chciałabym zaznaczyć, że to będą takie wersje też uproszczone dla nas. Pamiętajmy, że poruszamy się w przestrzeni kwantum i jest bardzo wiele poziomów, które mamy przeplatających się ze sobą, zarówno w naszej własnej energii, jak i w tych energiach, które są wokół nas. I żeby rzeczywiście móc konstruktywnie przeanalizować te energie, powinniśmy też wziąć ich kilka pod uwagę, szczególnie tych najsilniejszych. Musimy tutaj porzucić pewne takie linearne myślenie, że to tylko A wpływa na B i pochodzi z tego C. Nie, to nie jest tak w kwantum. My żyjemy w takim świecie, gdzie bardzo dużo jest energii, które na siebie wpływają i to jest tylko efekt równania tych wszystkich energii, który obserwujemy, odczuwamy w danym momencie. No i zacznijmy sobie oczywiście od naszej częstotliwości. Jak sama nazwa wskazuje, będzie nam ona mówiła o tym, jak często dane zdarzenie się powtarza. Do miary częstotliwości wykorzystujemy herce, które mówią nam o liczbie wydarzeń, w tym wypadku całego cyklu takiej fali, w jednostce sekundy. I tutaj na slajdzie pokazałam Wam właśnie przykładowe kilka fal, które mają różne częstotliwości. Przyjęłam sobie, że do tej linii kropkowanej mamy tą jedną sekundę i w ramach tej jednej sekundy na przykład ta najwyższa fala wibruje 9 razy, ta niższa 2 razy, a ta najniższa raz. Jak możemy sobie wyobrazić, to będzie mocno związane z tą szybkością fali, jak ona szybko się porusza.
Kolejnym naszym atrybutem będzie długość fali, czyli jak duża jest odległość między dwoma punktami na fali, które są na tym samym poziomie. Za punkt odniesienia zwykle bierzemy najbardziej wychylony do góry albo do dołu punkt. Tego pomiaru bardzo często używamy też w kontekście kolorów i ich definiowania. One też będą oczywiście związane z pewnymi częstotliwościami, ale przede wszystkim będziemy je określać poprzez długość fali. Kolejnym atrybutem będzie amplituda. Być może pamiętacie z lekcji geografii, ja akurat z tego pamiętam, żeśmy mierzyli amplitudy temperatury, czyli różnicę między najwyższą temperaturą w roku i najniższą. Tak więc w przypadku naszych fal będziemy patrzeć na najbardziej wysunięty do góry i do dołu punkt i różnicę między nimi. Jak zauważycie tutaj na slajdzie, zaznaczyłam kilka takich fal i każda z nich ma to różne spektrum. Tak jak samo odnosiłam się do tego w kontekście naszych emocji. Nie każdy ma takie samo spektrum odbierania emocji. I tak samo możemy powiedzieć nawet w tym kontekście temperatur. W każdym miejscu na świecie jakby inaczej, znaczy inne mamy temperatury, które występują w ciągu roku. I to jest po prostu naturalne. Kolejnym punktem są kształty fali. Otóż możemy mieć bardzo różne fale. Najczęściej te, które są tak bardziej sztucznie, bym powiedziała, stworzone, mają takie trójkątne czy kwadratowe, czy w ogóle takie spiczaste fale. Natomiast też występują i też czemuś służą. Jeżeli korzystacie z takich urządzeń, aplikacji na przykład do generowania różnych częstotliwości, to tam też będziecie mieli taką opcję, żeby wybrać sobie typ fali, a raczej jej kształt. Osobiście sugeruję, żeby korzystać z tych sinusoidalnych, ponieważ są to kształty naturalnie występujące u nas w przyrodzie, ale jestem świadoma, że też przy niektórych terapiach leczenia częstotliwościami, czy właśnie falami, wykorzystywane są też inne kształty fal. Czasami korzystałam też na przykład z kwadratowych fal, korzystając właśnie z tych aplikacji. Nie powiem, nie czułam, żeby coś się źle ze mną działo. Pamiętajmy też, korzystając z takich aplikacji, żeby nie przesadzać z pewnymi częstotliwościami i pamiętać też o dobrym nawodnieniu się. Natomiast nie czuję się na tyle komfortowo, żeby polecać komuś specyficznie któreś z tych kształtów, powiem szczerze. Ufam naturze i ufam temu, co rzeczywiście mamy tutaj w naszych wibracjach. Kolejnym atrybutem wibracji będzie potencja, jej siła. Wspominaliśmy już o tym w różnych kontekstach właśnie o krystalizowaniu naszych wibracji, krystalizowaniu naszej energii na tych wyższych poziomach. Ja tutaj dla uproszczenia mówię, że to jest taka siła, nasza moc. Ja wiem, że to w kwestii fizyki to są różne definicje odnośnie tego, natomiast chciałabym, żebyśmy tutaj przede wszystkim zrozumieli to, o co w tym chodzi. Jeżeli mamy jakąś silną wibrację, to ona będzie dominująca, wobec czego inne wibracje będą się do niej dostosowywały. I albo się dostosują, albo się od niej odbiją generalnie. Dlatego my osobiście dążymy do tego, żeby skrystalizować swoje jak najwyższe wibracje, bo dzięki temu po prostu te niższe wibracje nie będą miały nawet jak na nas wpłynąć. Co warte zauważenia w tym temacie, to to, że w naszym ciele też oczywiście mamy takie organy, które mają silniejszą właśnie moc, energię. Przede wszystkim nasze serce i mózg. I to one nadają ton, rytm całemu naszemu organizmowi, całemu naszemu ciału. Można powiedzieć, że są takim motorem dla niego. Czyli one tworzą te główne fale, do których dostrajają się pozostałe, pochodzące zarówno z innych organów, z systemów, z naszych tkanek, czy nawet komórek. Zaraz pokażemy sobie to jeszcze w kontekście harmonii. I myślę, że to będą takie główne atrybuty, które chciałabym tutaj podkreślić, bo one pomogą nam zrozumieć, w jaki sposób możemy konstruować zarówno rezonans, jak i harmonię. Ale zanim do tego jeszcze przejdziemy, to wydaje mi się, że już jak jesteśmy przy tych różnych falach, fajnie byłoby wspomnieć o polu elektromagnetycznym. I po pierwsze, dlaczego tak ważne jest to pole elektromagnetyczne? Generalnie wszystko, co mamy, czego doświadczamy w tej rzeczywistości, bazuje właśnie na polach elektromagnetycznych. I my takim polem elektromagnetycznym również jesteśmy. Dotychczas pokazywaliśmy sobie fale w takiej konstrukcji 2D, w dwuwymiarowym. Natomiast my żyjemy tutaj w trzech wymiarach. Poza tym, że żyjemy w ogóle w kwantum i wszystkie <laughs> energie się przeplatają, to tutaj zwizualizujmy sobie właśnie to pole elektromagnetyczne. Fale magnetyczne są falami poziomymi, które lecą poziomo, natomiast fale elektryczne lecą pionowo. To, jak się ze sobą przeplatają, tworzy nam właśnie takie pole elektromagnetyczne. Co więcej, jak nie będziemy patrzeć w takim linearny sposób na te fale, tylko je zakumulujemy w sobie, no przecież mamy w sobie tę energię, to przyjmie one z kolei kształt torusa. To, co warto zaznaczyć przy tym temacie. Fale poziome są związane z żeńskimi energiami, magnetyzmem, z naszymi emocjami, ale też na przykład z naszą pamięcią. Dzięki magnetyzmowi jesteśmy w stanie zapamiętywać. Te pionowe fale elektryczne są z kolei związane z męskimi energiami i można powiedzieć z taką manifestacją tutaj w rzeczywistości. I o ile w naszym spektrum zarówno potrzebujemy i fal elektrycznych, i magnetycznych, no tak jesteśmy stworzeni, to niestety mamy duże dysproporcje w tych naszych polach poprzez wykorzystanie tych różnych sztucznych urządzeń elektrycznych. One powodują dysproporcje w naszym polu elektromagnetycznym i są tak naprawdę głównym powodem tego, że mamy na przykład problemy z pamięcią, z koncentracją. To, za co odpowiada pole magnetyczne, jest zaburzone poprzez dysharmonię w polu elektrycznym. Możemy również na to spojrzeć w ten sposób, że jest za dużo tych <laughs> energii męskich nieproporcjonalnie do energii żeńskich. Oczywiście teraz harmonizujemy to wszystko, jesteśmy w tym procesie przechodzenia z powrotem, wzmacniania tych energii żeńskich, tak żeby doszło do równowagi.
Polecam, żeby się rozejrzeć za sposobami neutralizowania tych właśnie pól elektromagnetycznych pochodzących z tych sztucznych urządzeń i najlepiej zrobić to w sposób naturalny. Niektórymi takimi trikami też się z Wami podzielę, ponieważ studiowałam biogeometrię i mogę pewne rozwiązania Wam zasugerować. I w ten czy na inne sposoby jestem pewna, że uda nam się zharmonizować znowu nasze pola elektromagnetyczne. Ale to nie wszystko, bo te pionowe i poziome fale związane są z naszym fizycznym światem, z fizycznym życiem. Ale jak wiemy już z odcinka odnośnie różnych poziomów, które mamy w sobie, to istnieje jeszcze masa tych subtelnych energii, których niestety jeszcze nie widzimy, <laughs> ale możemy już je poczuć. I one z kolei są związane z tymi kątami, które są pomiędzy pionowymi i poziomymi liniami. To Wam wrzucam na pewną ciekawostkę. Jak zauważycie, bardzo piękny nam tutaj symbol krzyża się pojawia. Nie bez powodu taki krzyż mamy, a nie inny. Ma nas jeszcze bardziej przywiązać do tutaj fizycznego świata. Nie bez powodu nasz krzyż jest też w takich dysproporcjach. Wcale to nie jest do końca związane tutaj z Jezusem, bo on został ukrzyżowany, więc miała być śmierć tej fizyczności naszej i przywiązania do tych awatarów. A finalnie wyszedł z tego symbol, który nas jeszcze bardziej uziemia, że tak powiem. To w sumie w cudzysłowie można powiedzieć, bardziej nas wiąże z tym całym Matrixem. W każdym razie, jeżeli chcecie wzmocnić swoje pozostałe energie, to polecam skorzystać nawet z rysowania sobie takiego krzyża, tylko pod innymi kątami, takimi, które chcemy sobie wzmocnić. I co ciekawe, kąt 45 stopni będzie kątem, który będzie nas łączył z tą boską energią jedności. A skoro już o poziomach trochę powiedzieliśmy, to wróćmy sobie jeszcze raz do oktawy. Ja już o oktawie wspominałam przy kontekście tych różnych poziomów. Tutaj jeszcze raz wrzucam ten slajd. Natomiast to, co będzie dla nas ważne, to to, że energie będą się powtarzać cyklicznie, harmonicznie właśnie w proporcji 2 do 1. Bardzo fajnie to widać, kiedy korzystam na przykład z wahadeł. I są pewne miejsca na sznurku, które są właśnie w takich proporcjach od siebie, gdzie ja mogę zmierzyć dokładnie tą samą energię, ponieważ jest ona cykliczna. To jest tylko inna oktawa, z której korzystam. Ale na każdym tym poziomie jestem w stanie zmierzyć te same energie. I tu przechodzimy do serii harmonicznych. Jak myślę, wszyscy czujemy, harmonie nam się bardzo kojarzą z muzyką i polecam, żeby zagłębiać się w te tematy, kiedy chcecie nadać czemuś harmonii, zastosować na przykład odpowiednie proporcje. I tak na tym slajdzie właśnie możecie sobie zobaczyć, jak na spirali mamy ułożone te oktawy. To jest taka ciekawostka dla tych, którzy może mają jakieś takie dusze artystyczne. Natomiast to, co warto zauważyć, to że ze środka wychodzą te wszystkie kolory i nawet jak lecimy po tej spirali, to one cały czas będą się powtarzać właśnie w ten harmoniczny sposób. Słowo harmoniczny możemy też utożsamiać trochę z takim proporcjonalnym. I zaraz to sobie jeszcze raz zwizualizujemy. Teraz przejdźmy do rezonansu. Z rezonansem mamy do czynienia, kiedy zaaplikujemy jakąś dodatkową energię i nasza energia jest wprawiona w ten sposób w ruch.
odpowiada na tą energię, którą otrzymała z zewnątrz. Rezonans mamy również wtedy, kiedy następuje wzmocnienie naszych energii poprzez zaaplikowanie takiej samej energii z zewnątrz. Czyli tak jak mieliśmy te różne harmonie, to nie musi być dokładnie w tej samej oktawie, może być w innej, ale poprzez to, że mamy tej samej jakości energię, wprawiamy ją mocniej w ruch. I tak jak pokazane na obrazku, może być na przykład wydłużona ta fala, bardziej zintensyfikowana. I żeby zaszedł taki rezonans, musimy mieć pewne cechy tych fal, które są ze sobą spójne. I o tym też już wspominaliśmy sobie w temacie kreacji. Pod jakimś względem te nasze fale muszą być ze sobą tożsame, żeby zaszedł rezonans. I dlatego w tym odcinku omawiam różne atrybuty energii, różne atrybuty wibracji, żebyśmy zobaczyli, jakie mamy spektrum tutaj działania. Co ważne oczywiście w rezonansie, to kiedy przegniemy z nim, dochodzimy do tego punktu skrajnego i możemy wywołać efekt zniszczenia również. I teraz przejdźmy do porównania harmonii i rezonansu, ponieważ często one są używane zamiennie, a nie do końca o to samo chodzi. Na obrazku mamy przedstawioną piękną harmonię. Cykle w cyklach. Są one do siebie w pewnych proporcjach. Przyjmując sobie, że odpowiadają one interwałowi jednej sekundy, możemy powiedzieć, że czerwone mają częstotliwość 1 Hz, kolejna 1,5, potem ma 2 i tak dalej. Częstotliwość zwiększa się proporcjonalnie, wobec czego harmonicznie. Jak przyjrzymy się bliżej jeszcze temu zdjęciu, to zauważymy, że mamy tak naprawdę do czynienia z dwoma falami czerwonymi, dwoma pomarańczowymi i tak dalej. One się uzupełniają, równoważą się, balansują. A więc cała ta konstrukcja de facto sprowadza nas do punktu zero, do jakości energii jedności. To jest ten piękny stan, w którym czujemy harmonię na przykład w naszym organizmie albo emocjonalnie. Natomiast jakbyśmy nałożyli na to kolejną taką harmonię, to one wpadłyby ze sobą w rezonans, wobec czego wszystkie te fale zostałyby wzmocnione, albo konkretne, które byśmy tam dodali. I finalnie amplituda tych fal by się zwiększyła. Co to dla nas oznacza w takim życiu przyziemnym? Kiedy spotkamy osobę, z którą czujemy rezonans pod jakimś względem. I tutaj na przykład mam taki slajd, kiedy mamy do czynienia z takimi samymi falami w zasadzie, tylko na różnych poziomach. My nadal poprzez konstrukcję tych fal i ich częstotliwość możemy wpaść z kimś w rezonans. Do tego część naszego spektrum pokrywa się z tą drugą osobą. Wobec czego powinniśmy tutaj dodać taką trzecią falę, która by była tym efektem rezonansu i zwiększała amplitudę obydwu fal. Każdy z nas będzie to czuł w sobie. Wyobraźmy sobie, że każdy z tych poziomów odpowiada na przykład naszym stanom emocjonalnym. Myślę, że do tego najłatwiej się odnieść. O emocjach już też mówiliśmy właśnie w tym kontekście poziomów. Wobec czego jak wpadamy z kimś w rezonans, to energia uderza w nas na maksa, ale też równie dobrze może zlecieć bardzo mocno w dół. I to zależy przede wszystkim od tego, na jakich poziomach my indywidualnie jesteśmy.
Na kolejnym przykładzie możemy zobaczyć, że znowu mamy do czynienia de facto z taką samą falą, ale nieco przesuniętą. Mamy inaczej ustawione cykle. Swoją drogą biorytmy też fajnie to pokazują. Każdy z nas ma różne biorytmy, w zależności od emocji, stanu fizycznego, psychicznego, w sensie mentalnego. Z takim programem, powiedzmy, przyszliśmy. Oczywiście możemy to totalnie zresetować, pamiętając o tym, że mamy do dyspozycji energię jedności. Natomiast też jest to fajne do zaobserwowania, kiedy jeszcze lecimy trochę na tym programie i dlatego zachęcam do tego, żeby w ogóle zobaczyć sobie, na jakich programach lecimy. Bo możemy też zrozumieć na przykład właśnie nas samych, czy też reakcje innych mogą być w innej fazie cyklu i nie do końca przez to się możemy dogadywać. I biorąc za przykład nasze emocje, możemy mieć tutaj właśnie punkty styku z daną osobą, odczuwać podobne emocje w danym okresie i my na przykład już z tych emocji wyjdziemy i będziemy szli do góry, a osoba jeszcze będzie szła w dół. Dlatego nie bez powodu mówimy, że każdy ma trochę swój czas do przetrawienia takich rzeczy. Większość ludzi jest nieświadoma tych cykli, a co dopiero mówić o wychodzeniu z tego czy resetowaniu swojego programu. Więc miejmy proszę jakąś taką wyrozumiałość <laughs> dla nas nawzajem, że niektórzy potrzebują jeszcze czasu, żeby sobie przeprocesować pewne emocje. No i kolejny przykład. Oczywiście tych przykładów możemy podawać dużo, dużo więcej i takich różnych kombinacji. Tutaj dla uproszczenia biorę dwie takie same fale. Pamiętajmy, że zwykle te niższe fale będą miały też dłuższe fale, a te wyższe będą miały większą częstotliwość. I tu chodzi mi bardziej o zaznaczenie pewnych zależności. I tak na tym trzecim slajdzie te fale teoretycznie mogłyby też wpaść ze sobą w rezonans pod jakimś względem. Natomiast ze względu na to, że te dwie osoby oscylują na zupełnie innych poziomach, to szczególnie w tym pierwszym momencie to może być bardzo duży skok energetyczny, a wręcz pewne takie poczucie zachwiania. I tu wejdzie temat jeszcze tej siły tych energii. W zależności od tego, która energia będzie dominująca, która będzie bardziej skrystalizowana, to jedna osoba będzie się do drugiej dostosowywała. Natomiast jeżeli energie będą o podobnej sile, to naturalnie będą chciały znaleźć ten kompromis, złoty środek gdzieś pomiędzy nimi. A wobec czego osoba, która jest na wyższym poziomie, będzie swój poziom zaniżać, a osoba z niższego poziomu będzie podwyższać. I myślę, że możemy znaleźć masę takich przykładów gdzieś tam z naszych relacji, kiedy przyciągaliśmy się właśnie tymi odwrotnymi energiami z tych wyższych i niższych poziomów i osoba, która wibrowała na tych niższych emocjach, weźmy sobie emocje nadal, bo myślę, że najłatwiej się przy tym oscyluje, czerpała bardzo dużo od tej osoby, która była na wyższych wibracjach, natomiast finalnie ta osoba na wyższych wibracjach zeszła w dół. No i oczywiście taka sytuacja nie jest zbyt korzystna dla niej. I taką sytuację mamy przedstawioną na kolejnym slajdzie. Właśnie już teraz pokazałam z tą wydłużoną bardziej falą, w tym spektrum negatywnym, bo tak zwykle się dzieje. I kiedy ta osoba z wyższymi wibracjami dostosowuje się wręcz do tych niższych wibracji. A kiedy się dostosowuje, to też zmienia się pozostałe atrybuty tej wibracji. Czyli na przykład jak miała wyższą częstotliwość, to też będą one tak spowalniać, spowalniać i się rozciągać, tak żeby się dostosować do długości fali tej osoby, która jest niżej. Tak jak wspominałam, są osoby, są istoty, które żywią się tą negatywną energią i chcą nas ściągać w dół, żebyśmy ich karmili. One bardzo się dobrze czują na tych niskich wibracjach i wcale z tego stanu nie chcą wychodzić. Mają bardzo silnie skrystalizowane te niskie stany. I to nie jest coś, co uważam, my możemy jakoś naprawić, pomóc tej osobie, jeżeli ta osoba nie chce wyjść w ogóle z tych niskich wibracji. Osobiście w takich sytuacjach ucinam relacje, nie pozwalam sobie na przejmowanie czyichś emocji. Natomiast oczywiście moje serce jest zawsze otwarte. Jeżeli osoba podejmie jakieś działanie, żeby wyjść z tych niskich wibracji, to zawsze może oczywiście wejść na wyższe poziomy i dostosować się do mojego wyższego poziomu. Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was ciekawy, że pozostawię Was z pewną dozą tutaj kontemplacji i tego, w jaki sposób Wasze gdzieś tam relacje w kontekście energii może się formułują. Oczywiście nie przeanalizowujmy tego wszystkiego i nie rozdrabniajmy się za bardzo, wchodząc w detale. Cała rozkosz w tym całym naszym odkrywaniu polega w sumie na tym, żeby jak najwięcej już polegać na naszej intuicji, czuciu tych wibracji. A to, co dzisiaj przedstawiłam, to jest bardziej pożywka dla naszej lewej półkuli, żeby mogła sobie to jakoś zwizualizować i przeanalizować. Pamiętajmy o tym, że mamy właśnie różne atrybuty energii i my też oscylujemy na różnych poziomach tej energii i z różną siłą mamy tę energię. Każdy może mieć swój balans wokół innego poziomu, jak też zauważymy. Niektórzy będą łapać równowagę w punkcie na przykład strachu, inni w tym poziomie neutralnym, a inni na poziomie bezwarunkowej miłości. Jesteśmy nadal jako ludzkość w procesie ewolucji, w procesie rozwoju, wobec czego dążymy do tego, żeby wejść na kolejne wyższe poziomy i dlatego staramy się transmutować tą energię, właśnie dostrajając się do pozytywnych wibracji, pozytywnych emocji, pozytywnych myśli, które tą ekspansję naszej świadomości właśnie wspierają. Mam nadzieję, że tym odcinkiem też pokazałam Wam, jak ważne jest transmutowanie tej energii, ćwiczenie tego i krystalizowanie swoich wyższych wibracji, tak żeby to pozostałe osoby dostrajały się do nas i też chciały na te wyższe poziomy wejść, a nie żebyśmy my zaniżali swoje, żeby oni się dobrze czuli, co najczęściej w ogóle jest na poziomie nieświadomym. Orientujemy się dopiero po jakimś czasie, że weszliśmy w te niższe wibracje. Czasem zajmuje nam to jeden dzień, czasem jedno spotkanie, a czasem potrzebujemy trochę więcej czasu na to, żeby przetrawić, że tak powiem, jakąś relację, zrozumieć, co się z nami dzieje właśnie pod względem energetycznym, że ktoś nas ściąga w dół.
Ale że to przede wszystkim myśmy sobie pozwolili na to zaniżenie wibracji. I to teraz od nas zależy, czy wrócimy na te wyższe wibracje. I my możemy to zrobić i też zobaczyć, jak osoba będzie na to reagowała i czy będzie się dostosowywała. Ja też nie jestem osobiście za tym, żeby od razu odcinać każdą absolutnie relację tylko ze względu na to, że ktoś jest w tym dołku. Każdy z nas jakiś tam dołek swój ma. Pytanie, czy ktoś chce z tego wyjść w ogóle? Czy jest gotów sobie w ogóle to uświadomić? Kolejna kwestia to, że te zewnętrzne, że tak powiem, energie, one wcale nie muszą być związane nawet z konkretną osobą. To mogą być nawet te newsy w telewizji. Czy dajemy sobie zaniżyć te wibracje, czy trzymamy się swoich? Czy transmutujemy tą energię, którą gdzieś tam dostajemy? Na początku ileś razy będziemy transmutować, transmutować, a potem zauważymy, to mnie nawet nie rusza. I to jest właśnie ten moment, kiedy poczujemy, ha, skrystalizowało mi się. Jestem w stanie utrzymać moje wysokie wibracje, mimo że widzę, ile złego się dzieje na przykład na świecie. Mówię, okej, akceptuję, zastanawiam się, czy jest jakiś sposób, w jaki mogę pomóc światu w tym temacie. Jeśli jest, to to robię. Jeśli nie ma, zajmuję się dalej swoimi rzeczami, którymi mogę wpłynąć na innych, na poprawę energii w ogóle na świecie. Jestem świadoma, jestem świadomy, rozumiem, co się dzieje, rozumiem, że inni mogą być w innym momencie, reagować inaczej, a ja się zajmuję tym, nad czym mam kontrolę, czyli nad swoimi wibracjami. I tym, mam nadzieję, pozytywnym akcentem dla Was również, przekonując Was do tego, żeby wspierać swoje pozytywne myśli, emocje, uczucia. Kończę ten odcinek. Życzę Wam miłego dnia, wieczoru, o którejkolwiek porze teraz to oglądacie i wysyłam Wam dużo wspaniałej, pozytywnej energii. Z całego mojego serca. Dla Was, Aga.